No to tak samo jak w drużynie A. Ten Hannibal się zastanawiał, Hannibal Smith zastanawiał się nad tym, jak ma odegrać potwora. Czy potwór ma mówić rar, czy rr.
Aha.
W końcu wszystko zależy od nastroju tego potwora.
Ech. Sam się posuł, frajerze.
Pum, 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 pum.
Aha. Dirty Mags. Czyli tego kosztowności to nie sobie te... Czemu te wszystkie nie mogą być po kolei jakoś systematycznie? Nie, nie, nie. Biega z jednej strony mapy na drugą. Ech.
Wiesz, to jest sztuczne przedłużanie rozgrywki.
Tam. A tak a propos, skoro zbieramy te świerszczyki, a niektóre strony są sklejone, to...
No. Dlatego ja tego nie komentowałam, wiesz.
Aha. <laughs> Okej. A tak, jeszcze skoro jesteśmy przy lingwistyce, znaczy byliśmy do niedawna, to pytanie, skąd się wziął to właśnie świerszczyk? Bo pamiętam kiedyś świerszczyk to było taka...
Takie czasopismo dla dzieci.
To dokładnie, no a teraz to jest...
Ale to już od dawna mówi się <clears throat> na czasopisma pornograficzne świerszczyki.
No, tak wiem.
Tylko właśnie nie wiem czemu, nie mam zielonego pojęcia.
Tak, ale właśnie nie wiem czemu. No dobra, myślę, że wiesz. Przypadkiem może, nie wiem.
Być może dlatego, że świerszczyki cykają. W sensie świerszcze zwierzaki.
Tetanus Warrens.
Ale to jest, że tak powiem, spekulacja z mojej strony.
O, to tu.
W każdym razie zadanie je należy do jednego z bardziej obrzydliwych w całej serii chyba.
Dobra, wracamy do tego. Wow, jeszcze metra. A ładny widok stąd jest.
Tak na zasadzie ble, co ja noszę w rękach.
Te. Aha! Puf, zleciałem w dół.
Boże, ile tych midgetów jeszcze? No, skończyły im się. Zagrożony wyginięciem gatunek.
We're out of midgets! Już widzę jak taki, wiesz, mistrz zła swoją armię minionów sprawdza, nie i we're out of midgets. We need more midgets!
Kolejne midgety.
Yep. Widzisz, nie skończyli im się, mają zapasy.
No ale mi chodzi o tamtą poprzednią populację, bo to jest nowa populacja na nowym obszarze.
Tak. Niemożliwe, że po prostu usunęliśmy świeżą dostawę od razu, nie? Prosto spod prasy, że tak powiem.
Okej, jak ja się cieszę, że ani jednego nie podniosłam.
No, właśnie to jest dziwne, tym bardziej to z reguły ty grzebiesz w śmieciach.
Tak, ale, że tak powiem, mam swoją godność.
<laughs> To właśnie autentycznie nie pojechałaś w tym momencie.
<laughs> Za takim obrzydlistwem nie będę grzebać w śmieciach. Ja szukam amunicji w koszach. Kasy, a nie takich rzeczy.
Jak oddałem mu amunicję, te rzeczy, to powiedział, że nie, żebym się nie bał, że banknoty są trochę pomięte, ale właśnie mył ręce. That's a relief, isn't it?
A, ta.
Some marks. Another group of outsiders. This doesn't bode well.
Mamy Taylora Cobba zabić, tak? Nie to. Huh, Janie's down, cleaning up your mess. Kill Taylor Cobb, then talk to his claptrap. Huh.
Właśnie, słuchaj, a propos Claptrapa, zapomnieliśmy w tamtym miasteczku Old Haven tego Claptrapa ściągnąć z góry.
No, fakt.
Watch your back out there.
True that. Chodźmy, cofnijmy się, to może nam powiększy plecak.
Tak, jak każdy nieszanujący się facet idę na operację powiększenia plecaka.
Yep. <laughs>
Damn. A nie myślałem nigdy, że taki czas nadejdzie. Old Haven. Lecimy.
Okej, jesteśmy na miejscu.
Tak, ale podwójnie, podwójnie bolesnym dla mnie faktem, tak przy okazji tego, co wszystko mówiłem, jest to, że jeszcze do takiej operacji nakłoni nie moja dziewczyna. <sighs> Yeah, tak po prostu czekaj, czekaj, muszę zebrać resztki swojego ego, są gdzieś w kącie i płaczą.
Bolesne, bolesne.
Dobra, to było gdzieś tu w dół mapy. O, zrespawnowali się przeciwnicy.
Damn it!
Nie mam nic przeciwko, gdyby nie to, że zabijanie ich teraz jest absolutnie bezwartościowe, przez to, że mamy o wiele wyższy poziom.
Jest aż taka różnica w poziomie?
No jak mamy 33, oni 29.
To nie jest aż taka bardzo duża różnica, tym bardziej, że oni są twardzi jak cholera.
No tak, ale wiesz, no jak za tego dużego dostajecie 400, no to sorry. Gdzie to...
Zawsze coś.
Sorry, 200. 270. Gdzie to sprawiedliwość? I to dostaję tyle, jak zabiję go headem, bo jak nie zabiję go headem, to są ponad 200 jakoś.
I no, możemy poćwiczyć sobie po tym, jak wciąż jeszcze nie nabraliśmy wprawy w tym po powrocie z Zombie Island.
Tam. Na szczęście amunicja również się zespiła.
Przyda nam się trening. Przyda nam się treningi to bardzo, bo naprawdę wyszliśmy z wprawy. Zombie były takie nieruchawe.
No. Karabin ma dużo amunicji w magazynku, ale ma mały damage, więc sprzedaż 12 tysięcy.
Nice. To chociaż cena dobra.
No.
Jak kiepskie obrażenia, to chociaż cena dobra.
Jak słyszę, jak oni zdychają od różnego rodzaju dot i tak dalej, to kojarzy mi się momentalnie gra Revenant i przeciwnik, który nazywa się bazowa wersja, w bazowej wersji Sirocco.
No niestety aż tak daleko w Revenancie nie zaszłam nigdy, więc...
No na początku gdzieś, bo na tych polach można było go dorwać. Przestań się ruszać, te pedale!
Ja miałam straszliwe problemy techniczne, bo ja na Windowsie XP starałam się Revenanta odpalić.
To, tak. W każdym razie kwestia była taka, że on krztusił się, harkał i umierał ogólnie przez dobre parę minut. Znaczy no parę minut może nie, ale tak z 20 sekund mu to zabierało, taka agonia typu i tak się tam tarzał. Więc zawsze jak go zabijałem, to użyłem kuli ognia, żeby go rozwalał na kawałki, żeby tego po prostu nie słyszeć.
Słodko. Badass Infantry jest trochę upierdliwy.
Kurde, zresztą do mnie strzelają, nie musicie się ukryć.
Ej, ale nie zabieraj mi go.
Nikogo nie zabieram. Już tam...
Nie, bo tutaj wylądowała rakieta i tak...
To nie była moja rakieta. Ja nie mam rakietnicy.
A to no nie wiem tego. No, jakiś czas temu miałeś, więc...
Miałem shotgun, który strzelał rakietami.
Aha, okej. Uuu, znalazłam sklep. Ten sam chyba, który ty wcześniej znalazłeś. No, oczywiście, że tak.
Bardzo możliwe.
Tak, bo znalazłam tę czaszkę z puszkami.
A cholera.
No, widzę, że dopadła cię ta sama choroba co mnie.
Tylko na chwilę, bo gościu zaraz później. To ci kolesie wychodzą cały czas.
Wiem, że wychodzą.
Ja się dziwię, czemu ich tutaj aż tyle. No, przestań się ruszać, cholero! Masz stać i strzelać.
Bo oni przez jakiś czas będą się respić.
Leżeć, cholero.
I gdzie ten claptrap?
Tu. A nie wiem go stąd wyciągnąć. Tu jest dźwignia, ale nie da się jej ruszyć. Mam wrażenie, że powinien być jakiś quest na niego. Może jakiś quest na niego jest?
Nie wiem.
Tak mi się coś kojarzy, że chyba był.
Czy to może być claptrap Taylora Cobba?
W Old Haven?
Zerknijmy może na listę zadań. Ała. Na opis zadania, przepraszam.
Okej.
A, czy. Insane archaeologist and the result is disaster.
Nie.
Janice was no angel.
Nie, to nie to. Chodzi o tego klapra, który umożliwia ci przejście dalej. Ale widzę, że jest na nim jakiś wykrzyknik, więc jakiś quest tutaj jest.
A.
Tylko.
Bounty board. Właśnie, tu powinno być bounty board.
Tutaj? W Old Haven?
Tak, tak. Wykrzyknik to właśnie bounty board.
Nie, wykrzyknik to znaczy, że jest coś związanego z questem. Wykrzyknik to jest ten claptrap.
Z mapa. I tam jest ta legenda. Wykrzyknik w dymku bounty board.
No dobra, stoję przed tym bounty board i widzę tutaj claptrapa.
No dobra, ale jest na legendzie, jest, że to jest bounty board.
Dobra, chodź i znajdź tutaj to bounty board, chcę to zobaczyć.
Ała, blokuje się. Wiesz, ty sobie odpal po prostu mapę i zobacz sobie, jak jest oznaczone bounty board i tyle.
Widzę. Jest źle oznaczone.
No ale tak jest oznaczone i tyle, koniec, kropka.
Ja się zaskoczyłem. Dobra, ja idę odpalić znowu transport, bo właśnie zrobiliśmy się sami w jajo. Obałem się.
Znaczy możliwe, że tutaj jakiś bounty board się odpala potem. Nie wiem.
Możliwe, podejrzewam, że prędzej jest błąd w legendzie, bo pamiętasz jak szliśmy otworzyć tą skrzynkę, w której wypadły midgety i inne tałatajstwo?
No.
Tam też był wykrzyknik. Taki sam. Więc
Nienawidzę błędów. Na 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 na. A potem się ludzie dziwią, czemu ja się denerwuję, kiedy znajdę błąd. I czemu się jeszcze bardziej denerwuję, kiedy ludzie nie chcą błędu naprawić, tylko się sprzeczają na przykład, że przez nieuwagę zrobiłem, nie czepiaj się, albo co gorsza, mam papier na to, że jestem dyslektykiem.
Dobra, ja odpalam do transport do Middle of Nowhere.
Dawaj. Przeniosło mnie akurat w momencie, kiedy strzelałam do kolesia.
The next time you see Tannis, tell her to come see me in New Haven. Wherever she's getting her supplies, I know I can make her a better deal.
<laughs> Ty. I don't think so.
W sumie to możemy skoczyć na to New Haven Bounty Board, skoro aż tak. A, jeszcze Scooter coś od nas chce. Zapomniałem o tym zupełnie. To możemy sobie skoczyć jednak do tego.
Scooter?
Tak, Scooter. I skoro mamy tam i na Bounty Board coś, i od Scootera jeszcze questa, to możemy od razu to ogarnąć, bo podejrzewam, że są gdzieś w pobliżu.
Dobra, tylko poczekaj, ja sobie skorzystam ze sklepu.
Co raczej nie.
O matko, no właśnie.
Nie muszę przypadek. Tak, muszę. Czy no. Przyda mi się skorzystanie ze sklepu.
Wow, cheap rifle, rzeczywiście cheap. 29 damage'u i 12 nabojów w magazynku.
Ups.
Very cheap rifle.
Tak, czekam, aż tam skończysz i jestem gotów do odpalenia transportu do New Haven.
Momencik. Czy. Oczywiście, że jeszcze nie mogę użyć. No, cóż, trudno. Dobra, odpalaj.
I jesteśmy. Ja pogadam sobie ze skuterem.
No ja pójdę na tą, na tarczę, L4.
I've got a sinking feeling. <laughs> O, będzie za to rakietnica. I 17 tysięcy XP.
Nice. A tu jest Wanted, Fresh Fish. <laughs> I też jest za ta rakietnica.
O, jak pięknie.
Mamy pójść, udać się do Treacherous Landing i dokonać połowu.
Słodko.
Tylko mój problem polega na tym, że ja mam mod obecnie Proximity Mine. Więc niestety będziesz musiała granadzić. Dobra,
No ja mam transfusion.
O cholera.
Ups. No ja używam tylko transfusion, żadnych innych.
No lecimy na cześć. A masz rakietnicę, nie?
Mam nawet kilka rakietnic.
Rzuć mi jedną. Jakąkolwiek.
Tak, ja tylko patrzę.
Sio!
Leży rakietnica.
Dobrze.
Ta ładniejsza, więc mi jej nie zepsuj.
O, faktycznie bardzo ciekawe.
Tum, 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 tum. Uhuhuhuhuhu.
Ryby. Co to jest? Delicious is only a fish. What the... Daj mi przeczytać opis przedmiotu, ty cholerny.
Cieciu.
Delicious as only a fish recently exploded from a putrid water can be. Okej.
Tak, łowienie ryb z dynamitem.
Tak jak w tym, jak w Animal Roomie kabarecie jednym było, że właśnie, że mieliśmy iść na ryby, no granat mam i w ogóle. O.
Widzę, że coś wysadziłeś.
No, beczka.
O, ja nie mogłam trafić. Ojej, a tutaj nie mogę wyleść.
Fajnie te ryby w ogóle wyglądają. Takie z X-ami w oczach.
No. Takie mocno kreskówkowe, ale zważywszy na fakt, że tutaj jest cel shading, to pasuje.
Mhm.
Ta gra jest tak zrobiona właśnie, że
What the hell? No wreszcie.
to nie przeszkadza.
To był badass w ogóle.
Słodko.
Się właśnie dziwiłem, czemu od razu nie dostał w łeb. I że się od razu nie jak kopytami nie dostał w łeb, w sensie.